Ten film został nagrany w poniedziałek 28 listopada o godzinie 13. Dotyczy szybko zmieniających się wydarzeń. Protesty, które zaczęły się kilka dni temu w mieście Urumqi, rozlały się na inne chińskie miasta. Jaka jest skala społecznego sprzeciwu? Czy może on mieć poważne konsekwencje dla władz ChRL? Wyjaśnia wicedyrektor OSW Jakub Jakóbowski.
W ostatnich dniach nasila się w Chinach fala protestów. Protestów związanych z polityką zero COVID, czyli bardzo drakońskich praw zatrzymujących ludzi w domu przy nawet kilku infekcjach w danym mieście czy dzielnicy. Ta polityka trwa oczywiście od miesięcy, od długich miesięcy i w których narastało społeczne niezadowolenie związane z tym, że COVID, który dzisiaj jednak jest już za nami na zachodzie, w Chinach cały czas dezorganizuje życie ludziom, jeszcze w sposób bardzo gwałtowny, ponieważ te reguły izolacji są bardzo mocne. Bywa, że rodzice rozdzielani są z dziećmi, że całe fabryki odcinane są od świata. Byliśmy ostatnio świadkami ucieczki wręcz pracowników, tysięcy pracowników z fabryki iPhone'ów w Zhengzhou, dlatego właśnie, że ludzie po prostu nie mogli sobie już pozwolić, żeby kolejny raz na wiele tygodni zostać w jednym miejscu. Pewna nowość w protestach, które widzimy w ostatnich dniach, to jest ich pewien wyjątkowy polityczny kontekst, czy polityczny wydźwięk. Ponieważ sytuacje, w których ludzie, Chińczycy w różnych miastach, w całych Chinach w spontaniczny sposób na przykład niszczą barykady po to, żeby móc dostać się do pracy, do domu, do sklepu, czasami masowo, to widzieliśmy już narastająco w ostatnich miesiącach, ale ta nowość to jest uczynienie z tych protestów czegoś jednak politycznego. Takim punktem, który wyzwolił protesty w ostatnich dniach, była tragedia w Urumqi, w zachodniej prowincji Xinjiang, tej zamieszkanej przez Ujgurów. Tam od praktycznie 100 dni trwa twardy lockdown, który dotyka zarówno mniejszość etniczną Ujgurów i inne mniejszości etniczne, ale też Chińczyków Han, czyli tą wiodącą grupę w Chinach, którzy tam mieszkają. Niesamowicie wielkie komplikacje życiowe, no ponad 3 miesiące praktycznie zamknięcia w domach i wypadek z ostatnich dni, tragiczny pożar, który pochłonął życie prawdopodobnie kilkudziesięciu osób. Mówi się o 9-10, ale prawdopodobnie więcej znacznie. Mnóstwo oskarżeń krążących w chińskim internecie o to, że to brak możliwości dojazdu związany z przegrodami na ulicach, zamykanie wręcz ludzi w mieszkaniach, nie wiadomo czy w tym konkretnym przypadku, ale wiemy, że w Chinach się zdarzało, doprowadziły do tego, że w swoich domach spłonęło kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt osób. I to wyzwoliło kolejne protesty już w solidarności z ludźmi, którzy tam zginęli. To, co przetoczyło się przez media również zachodnie, to sceny protestów wciąż niedużej skali, ale wyraźnym podtekstem politycznym na ulicy Urumqi w Szanghaju, gdzie kilkaset, kilka tysięcy osób zaczęło protestować wprost, wzywając do ustąpienia Xi Jinpinga i wzywając do ustąpienia od władzy Komunistycznej Partii Chin. Bardzo ostre, wycelowane wprost w przywództwo ChRL, postulaty. Teraz władze próbują w jakiś sposób powstrzymywać to, barykadować tę ulicę, nawet zmieniając jej nazwę. Zapewne również będą próbowali wyłapywać ludzi, którzy organizowali, czy byli najbardziej aktywni na tych protestach. Tego typu protesty, nie zawsze tak mocne w sensie politycznym, występują już przynajmniej w kilkunastu innych miastach, ale nie mają jeszcze tak wielkiej skali. To znaczy w Urumqi mieliśmy do czynienia z masowymi protestami, ponieważ tam i fakt tego tragicznego pożaru i polityka lockdownów jest najtwardsza. Jak na razie te pozostałe miasta to są bądź izolowane incydenty związane po prostu z lokalnymi obostrzeniami, które ludzie chcą przełamywać, bądź w jakieś wyrazy solidarności z ludźmi w Urumqi, czy wręcz sprzeciw wobec polityki partii, które to protesty wciąż mają jednak dosyć ograniczoną skalę. Te protesty, które teraz obserwujemy, w tym tej relatywnie niewielkiej skali protesty wprost wymierzone w Xi Jinpinga, one są symptomem pewnego generalnego problemu, który narasta w Chinach. Nawet jeżeli władzom tym razem uda się stłumić je na poziomie poszczególnych miast, to jednak to, co sprawia, że Chińczycy wychodzą na ulicę, to jest coraz ostrzejsza walka z COVID-em, która jest już niezrozumiała dla ludzi, którzy chcą już pójść do przodu. Co więcej, coraz bardziej, myślę, że jest to odczuwalne dla Chińczyków, polityka walki z COVID-em staje się polityczną kampanią, w której partia musi pokazać, że jej jest na wierzchu, że ona ma kontrolę, że ulica nie będzie dyktować partii podejścia do tych restrykcji, co tworzy pewną dynamikę, która jeśli nawet nie dzisiaj, ale w przyszłości może doprowadzić do znacznie większej skali protestów. Oczywiście partia ma świadomość, że protesty, które generalnie w Chinach wybuchają regularnie, każdego roku mamy do czynienia prawie ze 100 tysiącami różnych tak zwanych incydentów masowych, różnego rodzaju protestów. Partia ma świadomość, że największym zagrożeniem jest połączenie ich między sobą, stworzenie jakiejś wspólnej platformy, która sprawi, że nie będą to izolowane protesty wymierzone najczęściej we władze lokalne, ale coś, co znajdzie wspólny mianownik. No i tu najgorzej z punktu widzenia partii, gdzie tym wspólnym mianownikiem będzie właśnie walka z Xi Jinpingiem czy z samą partią. A trzeba powiedzieć, że coraz częściej Chińczycy na tych protestach występują pod flagą Chińskiej Republiki Ludowej. Bardzo często śpiewają chiński hymn, który mówi między innymi o tym, żeby należy zrzucić kajdany, przestać być niewolnikami, walczyć o Chiny, walczyć z opresją. To jest bardzo taka delikatna gra, którą protestujący prowadzą z władzą, ale która sądzę będzie trwała tak długo, jak władze w Chinach nie znajdą rozsądnego wyjścia z polityki zero COVID.
Jak na razie nie sygnalizują, żeby miały z niej wyjść. Przekazano trochę kontroli nad polityką pandemiczną władzom lokalnym. Zrzucono tym samym odpowiedzialność za lockdowny na władze lokalne, ale wciąż partia obstaje przy tym, żeby ta polityka zero COVID była tą podstawową formą odpowiedzi na pandemię. Z punktu widzenia partii polityka zero COVID ma wymiar sanitarny i pandemiczny. On jest ważny, ale ma równie duży wymiar polityczny. W sensie epidemicznym sytuacja w Chinach, niewystarczający poziom wyszczepienia, użycie preparatów chińskiej produkcji, które mają niższą skuteczność niż te zachodnie, to wszystko sprawia, że puszczenie sprawy na żywioł, pozwolenie na przechorowanie społeczeństwa to jest kilkanaście milionów na oddziale intensywnej terapii i być może nawet ponad milion śmierci. To jest koszt polityczny, który partia musiałaby ponieść i się jego boi. Natomiast ten wymiar polityczny jest równie ważny, to znaczy w jakiś sposób partia w sensie ideologicznym związała swoje losy z tą polityką, ponieważ kiedy cały świat był pogrążony w kowidzie, partia pokazywała Chińczykom obrazki z Zachodu, z Europy, ze Stanów Zjednoczonych, z całego świata, tysiące zgonów przedstawianych jako brak skuteczności innych systemów. I to zestawiano z Chinami, które wówczas jeszcze, kiedy te warianty nie były tak agresywne, kontrolowały to wszystko i na tym kontraście między nieskutecznym Zachodem a sprawną partią komunistyczną władze w Chinach budowały w jakiś sposób swoją legitymację. Odrzucić dzisiaj tę politykę, a wręcz w sposób chaotyczny pozwolić na to, żeby wirus się rozprzestrzenił, to jest w jakiś sposób na wpadnięcie w pułapkę, którą partia sama na siebie zostawiła. Nie mamy żadnych sygnałów, żeby wydźwięk tych protestów czy żądania polityczne, które czasami się tam pojawiają, miały charakter demokratyczny. Na ten moment ta wściekłość społeczna nakierowana jest przede wszystkim na politykę zero COVID, czyli de facto politykę drakońskiej kontroli społecznej, bo dzisiaj coraz bardziej staje się to sposobem na zarządzanie społeczeństwem, bardziej nawet niż zarządzanie wirusem. Pojawiają się dość wciąż izolowane nawoływania do ustąpienia Xi Jinpinga czy całej Komunistycznej Partii Chin, ale nie idzie za tym jak na razie jakakolwiek agenda polityczna, jakakolwiek platforma polityczna czy organizacja polityczna. Z tym jak na razie nie mamy do czynienia. Jest to pewna bardzo podstawowa i wspólna dla wielu Chińczyków emocja dotycząca tego, że znajdują się oni w nieludzkim systemie. I coraz częściej te hasła, które słyszymy na demonstracjach, to po prostu chcemy być traktowani jak ludzie, co zresztą słychać było wielokrotnie na ulicach Urumqi po tym tragicznym pożarze.
To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zachęcamy do subskrybowania kanału OSW.